Cześć, witajcie.
Cześć.
Dzień dobry.
No cześć.
Witamy na klubie anonimowych alkoholików.
Alkoholu anonimowych alkoholów.
Od ilu nie pijecie?
Witamy w klubie anonimowego alkoholu. Niech się przedstawi pierw Kwachu.
Ja... Nocze.
Nie się ta wojna sprzętów skończy, bo Volantis właśnie prowadzi 3 wojny.
O, Tolerance of Athens and Heretics. Nie biorę. Repus.
Słucham.
A, dobra, nic. A, masz następcę. A, musisz mi...
Mam następcę? O, mam.
O kurwa, nie. Jezu, ile masz tutaj ludzi możesz mieć? 8. Czy zima naszła? Nie. Ja się boję tam wejść, bo tu kurna tracę ludzi. Co za słabe prowincje.
Bo ty nie masz stać w jednej prowincji, ty masz się bić.
Tam było ludzi, że mogliby znieść mnie. Zniszczyć mnie, zgwałcić, spalić i zdelegalizować.
Ja bym to zrobił.
No nieźle. W odwrotnej kolejności. Najpierw bym spalił, później zgwałcił i zalegalizował.
Jezu. A nawet nie wiesz, jakie to. Chyba powiedziałeś w odpowiedniej.
Spalił, zgwałcił? Zgwałcił czy spalił?
No. Palił, zgwałcił, zdelegalizował.
Ja bym zalegalizował.
No to byś zalegalizował. Tam. Nie wiem, co może zrobić odwrotnie od spalenia.
No? A,
O nie!
I chcesz, żeby te nasze armie...
pomińmy ten epizod z mojego życia.
Reszta estate'ów chce już ziemi! O nie!
Jesteśmy zgubieni.
Nie wiem, tu macie szlachcice. Nie wiem, czy się zgwadzi.
O, Skyridge. No to jest, no, dobra prowincja.
Jest Skyrim? O kurde! Wbiłem się w coś i dostałem z tego. Ups.
Wyparowałeś?
Wyparowałem.
Ja jebie.
Nie zauważyłem ich.
Lol.
Czemu ich wyparować? Jeszcze ich mało jest. Ty nie powinieneś wyparować przy nich.
Właśnie też się zastanawiam, dlaczego wyparowałem. Trzeba budować armię.
Ale 40 merkantylizmu, jak to jest możliwe? No nie mam bladego pojęcia.
Porę.
Też 40.
Dobra, dam im po jednej prowincji i będę im sukcesywnie ją budował.
Dawać White Peace'a, Jezus Maria.
Też się zgadzam. I merchants. Kurna, ile chcą procent kraju? Na szczęście niewiele. Wyczuli, że coś jest nie tak. Nobility ile potrzebuje procent? 20 po...
No. Najwięcej commonersi, 25.
Oni mają i tak 30% w moim kraju. Jak usunąć im influenza? Boże Chryste, będę teraz miał z nimi same problemy. Nie chcę oddawać moich ziemi.
Kixunio slow.
Kixunio mi laguje.
O, teraz ja. O, świetnie.
No, teraz ty. Ej, dzisiaj tylko ja nie lagowałem.
Jeszcze.
Wykraczasz za chwilę.
Ej, podaj
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze.
IP.
<laughs> Ta. Nie cwaniakuj.
O, koniec wojny.
No, nice.
Nie mam prowincji, żeby im tyle zagwarantować. Shit.
No dawać White Pizza, Jezus Maria. Nie będę wam trzypoziomowego fortu oblegać. Głupi nie jestem.
Nie mam trzypoziomowy fort.
Ale oni mają w stolicy.
No ale...
45 merkantylizmu.
Greenfield mam tu
Piękne. Będę miał setę niedługo.
Ale tam twój wasal nieźle. Ja mam dwupoziomowy.
No i teraz kolejna wojna. Koalicja? Tak, koalicja chyba. Nie wiem.
No.
Co oni do mnie mają?
Wy to się fajnie bawicie tam.
Weź zaakceptuj to. Weź ty akceptuj jakieś tam co chcą.
Nie chcę im... Mogę concede defeat co najwyżej im przyznać, że się kuźwa przegrałem. Macie concede defeat. 10 prestiżu, nie będę płakać.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Dobra robota.
Tylko niech twój następca umrze przy prysznicu.
Zamknij się.
<laughs>
A nie to wszystko. A nie, i tak jest już sobą idę.
W kiblu umrze Tywin. A nie, Tywin już nie żyje u ciebie, zapomniałem.
I win?
No Tywin, czyli ten stary.
Willas. No nie.
To u Repusa jest Tywin.
Ale on już nie żyje u niego chyba.
To.
No, szkoda. I są Tyrellowie. Ahahaha. Nieźle.
Ja już byłem już na dwóch tronach. Jeden zajęli moi <laughs> pseudosojusznicy, bo za chwilę już nie będą.
W sumie mogę wam powysyłać jakieś mariaże, żeby było śmiesznie.
Też bym upadł. Przecież tracę teraz obecnie 2 punkty tego. Dyplomatycznej.
No to mogłeś nie przyjmować, nie? <laughs> Teraz możesz zerwać.
Ale wiesz, z orgii mogę zerwać sojusz. Ups.
Znowu jakaś orgia. Jezus Maria.
No to coś nade mną, coś orzgi czy coś.
Ja mam w sumie wolne, więc...
Mogę mieć miejsce.
No ja nie mam niestety Faust, więc nie wezmę.
Luz.
Jak zginie twój następca przypadkowo i wejdą Tyrellowie, to będziesz miał...
Ja mam 4 wolne, więc w sumie mogę z wami mieć Royal Mariaże.
Czy nie masz sojuszu?
Nie mam żadnego, nie potrzebuję sojuszników.
Żadnego?
Jestem samotnym żaglem.
Jak Ottomanami. Że miałeś jeszcze Wotana przy siebie.
Nie no, miałem Wotana, bo sytuacja wymagała.
Sytuacja. Pod presją byłeś po prostu.
Tak, to byś atakował, mówisz?
No stary.
Ja rozumiem.
Korna, kto mi da ten? Kto mi da manpowera?
Mam ze wszystkimi, tylko nie z tobą. No i to jest dla mnie wiadomość. To jest jawne wypowiedzenie wojny, Wotan.
Nie mam miejsca, poczekaj.
<laughs>
No i Stackway poszedł na mnie. <clears throat> Nie!
Weź! Akceptuj jakikolwiek sojusz, weź offer demand czy coś. Odbudujesz się najwyżej.
Przed sezon?
Tak.
No please, no nie chce mi się już drugi raz tego rozgrywać.
Nie. Dobrze idzie teraz.
Mi się nie chce w tego moda grać.
Mogłeś nie...
No bo ty żeś najadł się wszystkiego i się dziwisz, że koalicja cię
Zwaliło...
Szybko podbijacie, Boże.
niszczy.
Dobra.
No. Poddaj się i będziesz się odbudowywał.
Bierz ze mnie przykład, Repus. Widzisz, jak ja ładnie się tu rozwinąłem, nawet nie mam koalicji.
No.
Pierwsza, o cholera.
Nice.
<laughs>
<laughs> Wróciłem do korzeni.
Ojej. O Boże.
<laughs>
O kurwa.
Szybko. Jesteśmy w stanie wojny. Weź, wezmę cię pod skrzydła, chłopie.
Przecież ja nic nie mówię, ja całkowicie państwo straciłem.
Ja nie wiem, czy coś tu nie jest zbagowane.
Z czym?
Co?
Jednak, podczas walk. Bo wiecie, przed chwilą straciłem całą armię, dosłownie w jednej turze poszło mi 12 tysięcy do piachu.
No ja też.
W drugiej bitwie miałem mniejszą armię i wygrałem.
No.
No nie, kuźwa sensu, merkantylizmu.
Nie wiem, jak to działa.
Zabiorę im
Nie wiem, czy tu na jakichś rolach
Mi też.
prowincję.
coś nie jest zrąbane.
No wiesz, ale ode mnie mam takie cholerne żądania. Tych wszystkich. Mogę dać. Lookas laguje.
Market.
Lookas.
Niech nadgoni.
Lookas, Lookas. Niech nadgoni właśnie i dopiero, no. Dobra, i teraz można już. O.
Powinno być dobrze.
O Boże, co to za event?
No, wszyscy ładni. Co tam dostałeś?
Jedna z 7 opcji wpadnie. Tracę 100 punktów administracyjnych lub dyplomatycznych lub militarnych lub 25 legitimacy lub 660 manpowera lub stabilność lub 25 prestiżu.
No ja bym manpower chciał stracić, no.
Chcę manpower. Tylko
Też manpower.
stabilność została, legitimacy jest, prestiż jest. Dwa punkty.
Ciekawe, jakie wróciły.
Znaczy wiesz, Lookas, nie mogłem wybrać. Jedna z tych procent, wiesz, procentowo tam było.
Aha.
O, już kolejna.
Myślałem, że wybierasz.
Chciałbym.
Ostatnia koalicja jest tylko z jednym kolesiem. Uff, Repus nie upadł, jest szczęście.
Mam dwie prowincje.
Ile masz?
No, czyli punkt wyjścia.
O, i dalej masz koalicję. House of Wrestling.
I nie mam pieniędzy.
Ale...
Westerling. Ale
Przecież ty...
Westerlingowie to była...
zostały ci kory, więc luz.
Bo troszeczkę mojej wiedzy, Westerlingowie to był naprawdę duży house, ale potem upadł i w tym serialu był to jego córka z tego rodu ożeniła się z Robem Starkiem.
O, proszę.
Ale mi nie jest potrzebna wiedza, mi
O Jezu, też mam.
O,
jest potrzebna pomoc.
Families Left Behind.
ale wiemy, jak skończyła.
Ta miała na imię Jane, choć w książce dalej żyje.
Jeśli ktoś...
I prawdopodobnie ma nawet w brzuchu syna Roba.
Tak? O kurde. Muszę poczytać książki.
O kurde.
Pierdolisz.
Dobra, nie spoileruj. Muszę czytać książki.
Sorry, ja na początku serii mówiłem, że będą spoilery, więc jak kogoś się
A.
Ale nie mówiłeś,
zaspoilerowałem.
Ale mi nie spoileruj.
że nas też to dotyczy.
No też.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Czemu my mamy płacić?
Żartuję.
Dobra, już nie będę.
Ja nie żartuję, nie spoileruj.
W sensie coś nie...
Nie czytałeś książek? W sensie wiesz, nie martw się, w serialu tego nie będzie.
Nie. Nie ma w bibliotece mojej.
Nie martw się, że w serialu tego na pewno nie będzie.
No to luz.
Serial idzie całkiem inaczej, w serialu po prostu umarła. Czyli
<laughs> Nie, to Wotan ci wyszło. <laughs> Brawa.
Fajnie.
Lajka dla Wotana pod filmem. <laughs>
Bez spoilerów.
Nie. Nie, to ci bardzo wyszło.
Do filmu chyba.
Nie, nie powiem, nie powiem.
Create Army of Our Nation.
Co, nie oglądaliście?
Może dać na piątkę?
Bo nim się w ogóle będziemy odnawiali. Nie wiem, jak tam Lookas, czy... O Jezu, jak się Lookas rozrósł trochę. Masz tam całą armię, czy po prostu tam...
No, Lookas tak jak ja. Chyba będzie starcie południa z północą.
No, tak jak było w grze.
<laughs>
No dopóki jakiś ci gościu nie wejdzie i zniszczy całą armię równą tobie armią.
Czy...
I zrobi stack wipe'a.
Nie wiem, ja jeszcze nie miałem takich problemów.
No, tu mówię, to jest jakiś bug musiał być.
Może po prostu morale są bardzo niskie jeszcze na początku gry i...
Tak. Bug, który mnie zniszczy.
Nie, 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 nie.
Ale możliwe, że ja mam niski...
A chociaż może,
Mam...
No bo mamy drugą...
rzeczywiście nie zwróciłem uwagi, jak wyglądają morale.
Nie no, piątą mamy militarną.
<laughs> Drugą.
W sensie, że zaczynaliśmy z drugą.
Co?
Ja jestem dalej z drugą, tą cofnięty jestem.
Nie gadaj, że jesteś dalej z drugą.
Okej.
On ma drugą. Się dziwi, że zostałeś tak łajpowany.
Boże, ty masz drugą militarną, naprawdę.
Nie dziwi. Widzisz, a jak się podbiłem?
Jak? Jak?
Zaraz, gdzie to było? Claim. Nie mogę, za daleko.
Jak to jest możliwe?
Niech twój następca umrze. Tak ci tylko mówię.
Po prostu zaproponuj mi wasalizację, to się zgodzę.
Dobra, improve relation.
Mówisz?
Lol. Nie chcesz...
<laughs> Aż się zastanawiam, czy nie wziąć.
Ty już moim wasalem zostań.
Co?
A nie,
Zastanawiam się, czy nie wziąć Repusu na wasala.
Jestem bliżej, wybacz.
Human player.
A coś tu dziwnie to działa.
Human player nie może zaakceptować.
Może zaakceptować.
Zaakceptuję.
No to znaczy chyba nie jest pewne, to akceptuję, nie?
Kurde, najgorsze...
O, ale w Dornie mogą kobiety dowodzić.
Co? Już nic nie będę mówił, bo już miałem coś powiedzieć.
No.
Która kobieta umarła?
<laughs> Nie no dobra, mów, mów.
No. Nie no, tam kobiety, wiesz, w Dorne na przykład te córki żmii, co nie?
Będzie ciekawie. No dokładnie tak, tak.
Czerwonego, to napierdały przecież tam.
No, no, no.
Albo księżniczka.
No ale...
No tam była, miała naprawdę bunt prawie wszczęła.
Przeciwko temu swojemu bratu, nie? Czy tam ojcu.
Ojcu. Czyli to mniej więcej ojcu, to tak, żeby po prostu zaczęli się bić z Lannisterami.
O, już szlachcie mogę ten... Coś poprosić od nich, tak.
Złapałem stateczek.
A to się traci, to nie mają coś normalnego. <gasps> Ale następca wchodzi. Ale jest 5-5-5, ale z weak, ale się boję Repusa. O kurwa.
O, Better Relations over Time mi się przyda.
Ktoś mi wojnę wypowiedział.
<laughs>
Tylko jeden? Nie, kilku. No, przyjacielu, wasalu przyszły.
<laughs> Nie mam jak dojść.
O, ładnie. High Garden to jest dobra prowincja, mi się bardzo podoba.
Garden. No z lepszych.
Ja myślę o niej w kategoriach podboju jej.
Cicho siedź.
<laughs>
Będę miał swojego własnego burka, zwany Lancaster.
Znowu jakieś burki, Jezus Maria.
No dobra. Kundelka. Albo Jorka takiego.
Allahu Akbar na każdym kroku.
Weź doślij armii, żeby...
Idzie 3000. Więcej nie ma.
Pa, pa, pa.
Czekaj, bo to oni mi wypowiedzieli wojnę, nie niektórzy. Piki, aha, oni. Się poczuli za wielcy trochę.
Mhm.
Dobra, stale się na stolicy.
Idzie moja armia, która ma stopień dyscypliny.
Weź jakiegoś dowódcę czy coś.
Proszę bardzo, 0200.
Bardzo świetnie, mój już jest lepszy. Może będziesz miał lepszego. O, mają Black Flaga na swoim sojuszniku.
W życiu nie miałem lepszego brzucha.
Idziemy do nich. Czekaj, jeszcze trybuszet się dorobił. O, idą. Będą mieli przez rzekę, więc...
Dobra, dopiero 15 minut odcinka. Ach, mogę się położyć wygodnie na krzesełeczku.
To co, kończymy tą serię? Jakoś mi nie wyszła. Nie podchodzi mi.
Czekaj, gdzie oni mają stolicę?
Mi się spodobało. Ja chcę tylko stworzyć Dorne i już będę mógł w sumie kończyć.
<laughs> I Custom Nation.
Dobra. Jaki custom nation?
Znowu masz wojnę?
Wypadamy z tego moda. Ja tu nie siedzę dłużej.
Co ci szkodzi ten mod?
Fajnie jest.
Jest gorsza od Gothica.
Kurde.
Przecież masz złoto na start i tak wybrzydzasz, jeny. W ogóle wszędzie możliwości rozwojowe.
Weźmiesz sobie inną nację i tyle, no, w kolejnym.
Najwyżej.
Nie mogę przejść.
Ile będzie serii na tym modzie, co?
To, Boże, najwyżej jak umrzesz, to po prostu weźmiesz sobie inne państwo teraz i tyle.
Nie wiem.
Wywalimy cię gdzieś tam do niewolników daleko.
Nie, to House of Dunbury jest duże, jest obok.
Lookas stworzy państwo wasala i ja będę nim grać.
Mam wasala.
Ja będę twoim wasalem.
No to będę wasalem.
Będziesz moim przydupasem.
House of White Hill.
<laughs> Stworzy custom właśnie ten. Client state'a.
Ale mogliśmy zrobić te właśnie. Custom Nation.
Ale to i tak to one właśnie custom. <laughs> I teraz.
I tak bym zrobił to na tego, na Lannisterach.
Oj tak.
Chyba że na
Bo złoto. Ja mam to
Coś
tych wyspach bym.
na wyspach, gdzie Faust ma.
tam sobie wracają do midy. O, idą, idą, idą!
No w sumie na wyspy.
I trochę idzie mocno.
Gdzie idzie, gdzie idzie? Stój tu, ja tu stoję.
No do mnie, już nie dojdę. Nie, oni
Gdzie ty nie uciekniesz? Dojdą, jest, doszli.
Spokojnie, nie ekscytujcie się tak.
mają przez rzekę. Czemu nie Jakby się nie zgodzili na nic.
<laughs> Ewentualnie wyrzucił właśnie na żelazne wyspy Repusa. One są chyba też zajęte.
Merlin byśmy im dali.
Kurna mać.
Bo to wszystko to są żelazne wyspy, co nie?
War Exhaustion, ja pierdolę, co oni chcą.
Ale główne było Pykę.
Hildergarden chcecie?
A, bo przecież no tak.
Weź oddaj mi ten ziemię, co masz tam.
Pyka czy coś takiego, tak.
Pike? Gdzie to jest?
Pyka. Żelazne ziemie. Żelazne wyspy nad Repusem.
Aha.
Wysepki. Tam flota jest naprawdę zajebista.
A faktycznie jest.
Żelazna flota.
No, no, no.
Jedna z lepszych flot.
Ironborn.
Kurna, oni chcą ziemię, oni nie zgodzą się inaczej.
Greyjoyowie. O kurczę.
Gdyby oni nie mieli sojuszu z Volantis, to by było zajebiście po prostu.
Dobra, kto nie ma tutaj? Nobility i Commonersi. No to Commonersom da. Chociaż Nobility też jakoś tak biednie.
No i zajęli Will Talk, kurde.
Dobra, próbujemy.
Bo z nim już skończyć, czy jeszcze nie?
Czekaj, sprawdzę. To jest 59, chociaż White Peace'a chciałbym wziąć.
No mogę jakieś kompanie załączyć. A, no tak, przecież to o tym mówiliśmy.
O, jeszcze
O!
Tyle już kasy masz?
trzecia wojna. A to jest tylko jeden. To jest... O kurwa, kiedy generał mają. To oni chcą, Bandal.
No teraz trochę zdobyłem.
Nice.
Conquest of Bandal, jebać to. Mam tam Kora.
Widzisz, jakie to uczucie?
Kurwa, nawet się nie zgodzą.
Takie uczuć.
Przecież przyjdzie, ciebie miałeś te wszystkie koalicje.
To ty masz drugi poziom militarnej. Co ty chciałeś nim osiągnąć?
Patrz na jakich mam władców.
Ja wiem, że możesz szkolić władców.
Co? To patrz teraz, kto idzie.
No ty.
Wiem, że mogę wskazywać. Teraz mogę już wskazywać. Patrz, co teraz idzie do walki. Ja pierdolę. On nas zniszczy.
Mamy trebusza, nie martw się. Dobra, martw się.
A?
Spierdalam.
<laughs> Typowy.
<laughs>
Typowy repus.
Twórzcie sobie Client City i będziemy tam grali. Bo tu w ogóle. Ten
Chcesz być moim
A mogę zrobić
pan na górze nie
client state'em?
klienty.
potrafi grać. Będzie lepiej. Przynajmniej
Co się tam u was dzieje?
Janew, naprawdę.
Upadamy.
nie wiem, czekaj.
Wybierzecie coś innego.
Przecież ja mam sojusznika, który ma drugi poziom militarnej technologii.
No, jakich miałem króli?
Jeszcze Winter Begins u Tyrellów. Weź, rozpadnij się jak repus.
Przecież nie wrócę, patrz, jakiego mają trzygwiazdkowego generała. O, jeszcze wojna się...
No, może byś podłapał trochę z Military Technology, nie?
Świetnie.
Bo masz tak trochę drugą.
No wiem, wiem.
Tak trochę.
Kurwa. Trochę.
Kiedy ja mam piątą, nie?
No, jakby wszyscy mamy piątą.
No i kiedy...
Dokładnie.
Jeszcze Loana mam do tego, Jezus Maria.
Właśnie jak wygląda country? I zaraz zobaczmy.
Mhm.
Dobra, ci się zgodzą na White Peace'a.
Income. Martell 11,80, Lannister 11,60, z czego 7 z golda.
Kurwa, złapali mnie.
Jak ty się młody wyrażasz?
Weź, nie stój na swoich prowincjach, niech te 0,9 się przyda.
Dokładnie, młody.
0,9.
Tylko 4% inflacji masz?
Ja?
Niewiele.
Bo głównie brałem ten, nie pożyczki, tylko zarabiałem z tego.
Ale się dziwiłem, że Lannister, bo on ma złoto, nie?
Ale ja zbiłem raz.
Aha. Ja zbijałem przez estate'a, przez merchantów.
No właśnie, dobrze, że przypomniałeś.
Nie, mnie merchant nienawidzą.
No, ja poczytałem i tam dużo dają.
No.
Influenza dostają. No, w sumie nie tak źle.
Zwłaszcza do Nobility daje bardzo dużo, jeżeli potrzebujesz dobrego władcy. Będę nawet podpowiadał.
Ja widziałem to. 5, 5, 5.
No. No a myślisz, że jakie skąd ja mam dobrych władców?
No wiem. Nobility.
A Nobility mają u mnie za mało influence'a.
Ale ten. A, słabo.
To robisz tak, że mieli odpowiednio, no bez jaj.
Jebs.
Ale jak mam zrobić dwoma prowincjami?
No teraz masz dwie prowincje.
Mi się chyba zbugował ten event, bo mam już 50 merkantylizmu.
A ja ile mam?
G.
No ja też co chwilę dostaję.
Ja mam 45.
No swój był.
Czekaj, można z silnym claimem albo strong? To czym to się różni?
Dobra, już mam 50.
Silny claim, znaczy strong claim, to dostajesz 100 legitimacy na start. Jak masz słaby,
No tak, ale mam dwa takie same eventy tam w Nobility do wyboru.
Jezu, Repus, ale jak coś ty zrobił, że masz 49 koalicji?
to nie wiem.
Znaczy w sumie ja też mam tyle, ale...
Ja na razie nie mam żadnej, tylko że się przez parę państw rozpadłem.
A toczysz wojnę z tego, co widzę.
Ale to jest u Kixunia.
No bo gościu poczuł się, że ma fajnego generała i miałem wojnę z nim.
No i poszedł mu wpieprzyć teraz, a ja stoję sobie w prowincji i patrzę, jak upada.
Aha.
Kurwa, mi chciał tyle ziem wziąć. On nie zdobędzie mi tego, on idzie odbić te. <laughs> Mam sojusznika, który mi pomaga. Merryweather.
<laughs> Nie, nie masz.
Serio, to jest ród się nazywa jak ten.
<laughs>
Z GTA tam było coś Merryweather.
Czekajcie chwilę.
To była ta prywatna policja, bo grałem niedawno w GTA.
Mhm. Nie, armia prywatna.
Grałem niedawno.
Sorry, że stopuję, ale...
Dobra.
I wybrałem C.
Okej. Przypominam, mamy 22 minuty, żebyśmy znowu nie przedłużyli do 30. A może jeden zrobimy krótszy, bo to mój. Ja jestem charakterystyczny z tego, że pilnuję czasu.
Dobra.
No, to było na tyle.
Czekaj. No.
To jeśli tak,
Pa.
No,
to na razie
Do zobaczenia w
pa.
wszystkim.
kolejnej serii. Pa.
Repus się rozpada, Kixunio się rozpada, Lookas, Wotan, Faust rozkwitają.
Pa. Nie rozpadam się, rozkwitam.
No, papa.